James Harden. Nie jesteś systemem, nie jesteś nawet brodą, jesteś po prostu problemem. Jest to hot take, których ja nie powielam i nie lubię, ale on akurat zaczyna mieć już odwzorowanie w rzeczywistości. LA Clippers przegrywają czwarty mecz z rzędu z Jamesem Hardenem, piąty ogółem, ponieważ zaczęli od tej przegranej wojny o Los Angeles z Lakersami i nie widzimy na razie żadnych zmian. Tyron Lue wciąż gra czwórką tak naprawdę All-Starów. Jeden z nich już ma 35 lat, reszta jest jeszcze w miarę młoda i nie następują żadne zmiany. Czy jest to tak naprawdę problem ich wszystkich razem, czy może Jamesa Hardena? I moją odpowiedzią jest na to, że James Harden naprawdę źle wpływa na to, jak wyglądają Clippersi w defensywie, ponieważ mimo tego, że wciąż mamy tak dobrych defensorów jak Kawhi Leonard, Paul George, Ivica Zubac, który jest ogromnym centrem, którego naprawdę trudno przepchnąć i niełatwo się na niego rzuca, i nawet bym powiedział Russell Westbrook, który wciąż jest dobrym hustle defensorem, przeszkadza on swojemu matchupowi jak najbardziej, to James Harden jest traktowany jak worek na śmieci. Ten gość wciąż nie potrafi zejść na swoich nogach niżej. Kryje zawodników na wyprostowanych nogach, gdy stawiana mu jest zasłona na sideline, by zawodnik mógł wyjść po piłkę, on po prostu jest przerzucany na switchach jak tylko się chce i przez to następują mismatche, dzięki którym po prostu potem ofensywie gra się łatwiej na ten skład defensywny Clippers. On sam w ofensywie na razie się sprawdza, mimo tego, że dzisiaj zagrał fatalny mecz na Memphis Grizzlies, 4 na 12 z gry, 1 na 7 za 3 i miał on w plus minus statistics, której ja nie powielam, najgorszy minus, minus 28, bo naprawdę z nim w składzie po prostu defensywa nie gra. Mówię to od paru lat, mimo tego, że wiele osób chce go bronić i mówić, że jego defensywa nie jest aż tak zła, to dzisiaj mieliśmy playoff mode Harden. Gość widziałem, że od pierwszej kwarty chce się jakkolwiek postarać i te jego starania nie przynoszą żadnych efektów, ze względu na to, że gościowi po prostu się nie chce. Facet ma wciąż ogromną nadwagę, wygląda jak worek ziemniaków, nie chce mu się w ogóle biegać na switchach, trzeba mu pokazywać palcem, gdzie ma biec i i tak to nie przynosi żadnych efektów. Na szczęście Clippersi mają w składzie jeszcze na rezerwie ludzi, którzy chcą grać w defensywie i grają i robią to bardzo intensywnie, na przykład Moussa Diabate, który naprawdę dzisiaj świetnie grał, miał parę akcji, gdzie zamknął on zawodników Memphis i po prostu mogliśmy zobaczyć szybkie turnovery ze strony Memphis. PJ Tucker mimo swojego wieku 38 lat wciąż jest dobrym defensorem i Terance Mann, który również zamiast James Hardena mógłby grać bez przerwy, ponieważ on po prostu chce się starać, jest młody Chce grać nisko w defensywie na nogach i widzimy tego jak najlepsze efekty. Jeśli chodzi o Memphis Grizzlies, to Taylor Jenkins po ostatniej swojej wypowiedzi jeszcze bardziej zmotywował ich skład do tego, żeby grali niesamowicie, mimo tego, że nie mają Ja Moranta, nie mają Derricka Rose'a, nie mają Kennetha Lofta i Stevena Adamsa na centrze, to Bismack Biyombo. Człowieku, jesteś nadzieją chyba każdego starego centra, wydraftowany w 2011 roku, wciąż pokazuje, że starzy centrzy mogą grać i bardzo być produktywni dla swoich zespołów. Dzisiaj 5 na 6 z gry, 12 zbiórek, 3 asysty do tego, 1 odbiór, 2 bloki. Niestety, jak to typowi starzy centrzy, nie potrafi rzucać free throwsów, 3 na 7, ale to nie zmienia nic, że po prostu w defensywie się starał i zawsze oddaje. Jarren Jackson Jr., czyli były Defensive Player of the Year z zeszłego roku, dzisiaj ofensywnie miał fatalny mecz, piłka w ogóle mu nie siedziała, ale w defensywie dawał wiele. Ogólnie zaskakuje mnie, jak Memphis Grizzlies dobrze umie się poruszać po obwodzie. I nie mówię tutaj o tym, jak rozrzucają sobie piłkę, ale oni naprawdę szybko wracają do linii obwodowej i już ustawiają swoje nogi i ręce na to, żeby w każdej chwili być gotów oddać ten catch and shoot. Tacy zawodnicy z ławki jak Luke Kennard, świetny snajper tak naprawdę, 4 na 5 dzisiaj za 3, te jego piłki rzucone były naprawdę trudne i oddawane w ostatnich sekundach. Naprawdę ratował po prostu, wykańczał akcję Memphis. Santi Aldama, który zagrał dopiero chyba drugi mecz tego sezonu, również fajnie wyglądał na obwodzie i jako ten role player, catch and shooter też robi swoje. David Roddy, czyli gość, który krył na zmianę LeBrona Jamesa w zeszłym roku w playoffach i z tego go głównie kojarzę, zagrał również solidny mecz, bardzo agresywny, nie bał się wchodzić na kosz i zdobył te 8 punktów. Ogólnie cało Memphis w przeciwieństwie do Clippersów wyglądali jak jeden zespół. Starali się oni rozrzucać piłkę dla każdego po tak jakby <laughs> wyrównanie sobie dzielili tą po prostu piłkę. Desmond Bane, może w skuteczności tego nie widać, ale dawał naprawdę wiele po zasłonach od Jarena Jacksona i Bismacka Biyombo. On otwierał grę, ponieważ defensywa się na nim skupiała. Była jedna świetna akcja już w czwartej kwarcie, gdzie po prostu Bismack zagrał z nim pick and roll i dwóch zawodników Clippers poszło na Bane'a, on odrzucił piłkę do Biyombo i skończyło się to akcją 2 plus 1. Marcus Smart zagrał też fajny mecz. Defensywnie jest on wciąż dla mnie troszkę za mały, zawsze nie wierzyłem w tą jego defensywę i traktowałem go jako hustle playera, nie jako lockdown defensora. Rzucił 3 na 7 za 3, więc wiele pomógł. Szokuje mnie to, że ktoś taki jak Jason Gilyard jest w pierwszym składzie Memphis Grizzlies. Jest to naprawdę zabawne widzieć tak niskiego zawodnika, ale również zagrał solidny mecz. Jeśli chodzi o intensywność gry, no to dwa z tych zespołów naprawdę grali o życie, można powiedzieć, bo Memphis Grizzlies mimo swojego obrzydliwego rekordu 1-8 są wciąż dobrze zgraną paką, która może wygrywać po prostu mecze, a Clippersi już walczą o to, żeby nie być pośmiewiskiem tak naprawdę całej ligi. Jest to po raz kolejny hot take, ale trochę tak to wygląda, ponieważ są oni jedynym, może nie jedynym, bo jest Phoenix Suns, ale mało jest zespołów, które starają się grać z sideline'u po zasłonach od centrów i wychodzić sobie na łokciach, żeby grać akcje izolacyjne 1 na 1 na swoich forwardów bądź guardów, a to właśnie Clippersi robią, grając sobie ciągle na Kawhi Leonarda lub Paula George'a. Paul George lubi zaczynać bardziej z góry klucza albo z obwodu i boków tych skrzydeł, a Kawhi no jest midrange jumperem i po prostu lubi wciąż grać na low poście albo face-upie. To dzisiaj nie oddało. Kawhi niestety 6 na 16 z gry, próbował jak najbardziej ratować te piłki w momentach, kiedy gra Clippersów po prostu się nie kleiła i nie mieli jak rozdać piłki na obwód. Szybko dostawał piłkę taki Kawhi Leonard i obracał się, rzucając fadeawaya. Te fadeawaye nie wchodziły, ale musimy pamiętać, że on oddawał najtrudniejsze dzisiaj rzuty z całego zespołu i tak naprawdę poświęcał się, poświęcał swoją grę, swoją skuteczność, żeby jakkolwiek ratować ten skład. Dalej podoba mi się Norman Powell, który moim zdaniem od lat jest prawdopodobnie sixmanem roku i rzucił dzisiaj w czwartej kwarcie chyba 3 trójki z rzędu, co dało i tak naprawdę dało Clippersom to, że wrócili do gry i mogli jeszcze powalczyć o wygraną na sam koniec, ponieważ cały mecz był dominacją niestety, znaczy niestety, stety, niestety. Memphis Grizzlies. Szkoda, że nie mogliśmy zobaczyć Bonesa Hylanda w grze, ponieważ bardzo czekałem na to, jak się pokaże. Jest on również zawodnikiem, który jak dla mnie mógłby grać zamiast Jamesa Hardena. No i sam James Harden, który fajnie rozgrywał piłkę, ale oprócz tego rozgrywania piłki po pick and rollach z Zubacem i innymi nie mogliśmy od niego zobaczyć nic innego. 1 na 7 za 3, słaba skuteczność, jedyną jego trójką była ta nonszalancko rzucona już w ostatnich sekundach meczu. Inne sytuacje były po prostu smutne i ja w tamtym sezonie już oglądałem jego mecze dla Filadelfii i zawsze wyglądał jak worek ziemniaków, to się nie zmieniło, jest jak dla mnie jeszcze większym workiem ziemniaków i nie wiem, na co wpadnie Tyronn Lue. On, z tego co słyszałem na post-press conference review, po prostu mówił o tym, że muszą się oni dograć I że James Harden jest zbyt polite, czyli taki miły w swojej grze i powinien bardziej ryzykować. Może jest to prawda, może powinien być bardziej sobą, to co robi Kawhi, Paul George i Russell Westbrook, którzy po prostu otworzyli się w tym składzie i robią, co chcą z piłką.
Yeah, no, I mean, it's understandable to a degree. I mean, as you saw in that stat, they played 4 games without him. They don't have the benefit of summer, training camp, preseason, to get comfortable, build that chemistry amongst this team.
Może on też powinien zacząć to robić, ale jak dla mnie najlepszą propozycją byłoby teraz, żeby James Hardena ściągnąć na ławkę, żeby mógł on grać sobie na tych trochę słabszych zawodników, bo z takimi ludźmi właśnie jak na przykład Luke Kennard czy Konchar mógł zrobić po prostu więcej.
You have some pretty elite, star power on this roster. But you think you just put them on the team and it works. Everyone's trying to fit in, and everyone, to a degree, I guess, is trying to sacrifice.
Marcus Smart wciąż elitarny defensor rzucający się o piłkę.
And what Ty Lue is saying is like, no, I need you to be you, and that's, so that's empowering.
Dzisiaj miał 7 asyst, coś co mi się podoba, bo jak oglądałem Boston, to zawsze mi się wydawało, że oni nie mają tak naprawdę rozgrywającego.
I think as a player, I went to the Clips. <laughs> Lue didn't tell me that.
Dzisiaj oddał te 7 asyst, które naprawdę dobrze wyglądały.
I was a little bit older, but I mean, that is going to have to, like, because Harden is not to wait on defense, he needs to be elite or as close to elite as possible.
Niestety trochę było też strat, ale na to nie musimy zwracać uwagi. Ogólnie bardzo fajny mecz. Nie zwracajcie uwagi dzisiaj na to, że ktoś ma jakiś słaby rekord, bo to nie świadczy o tym, że nie odda to po prostu na boisku walecznością swoją.
He's averaged 9 shots in 31 minutes in the games that he's played. He needs to be more aggressive. He needs to be himself.
Taylor Jenkins jest prawdopodobnie dobrym coachem, który umie zmobilizować nawet zespół, który miałby rekord 0-10 i to dzisiaj Memphis pokazało.
They brought him here to do that. He's not a fit-in kind of guy. Now, he's also not Houston Rockets James Harden either, but he can have an important role on this team.
Liczę i trzymam za nich kciuki, że po prostu wrócą jeszcze na tor wygrywania, a Clippersi przed sobą mają teraz już trudny, <laughs> lekko mówiąc, mecz na MVP Nikola Jokicia i prawdopodobnie zobaczymy szóstą przegraną ich z rzędu.
And so it'll be interesting to see. I mean, I think it takes some time. They don't practice. It's an older team. The NBA doesn't practice. So a lot of times you're getting your reps now in the games. Unfortunately for them, that hasn't been positive. But,
Ciekawi mnie, czy Tyron Lue cokolwiek zmieni w line-upie, ponieważ jak dla mnie już musi to zrobić.
I won't say desperation, but in a tough Western Conference, you start winning those games and expect James Harden to come out and be more aggressive in the games.
A jeszcze trzeba wspomnieć o tym, że Memphis, a w sumie Clippers próbowali grać small ballem w czwartej kwarcie na wysoki skład Memphis Grizzlies i to po prostu im nie wychodziło właśnie moim zdaniem ze względu na to, że Clippersi ciągle próbują grać z sideline'u, czyli tej linii za koszem, próbują grać zasłonami i wychodzić z tych zasłon i tak w ten sposób dostawać piłkę, a inne zespoły po prostu już ustawiają się na obwodzie i starają się robić inside, outside, penetrować kosz i rozrzucać piłkę, więc to jest ten taki element gry Clippersów, który jest charakterystyczny.
Yeah, you think those are the conversations that Ty Lue's having with James Harden, because at this point they have 5 straight losses, 4 since the James Harden trade. How long does it take guys like that to gel together and kind of figure out that chemistry? <clears throat> Excuse me. At some point in time, you ask the question, in a room full of alphas, who's the alpha, right? Who's going to step up and say, I'm running the show? And I think what we're seeing now, and I think what Ty Lue is referencing when he's saying James is getting polite, the words that they've used coming into the trade, we have to make sacrifices, we have to respect each other, and so forth.
Ja go lubię, ale nie wiadomo, czy on po prostu przynosi efekty już w dzisiejszej rozbudowanej, rozciągniętej lidze. Dobra, to by było na tyle, ludzie. Mam nadzieję, że się podobało i do następnego.
So I think all of
Cześć.